Szanowni Państwo, rozpoczynamy oficjalną konferencję prasową po meczu Miasto Szkła Krosno, Anwil Włocławek. Wynik końcowy 68-77. Wygrywa Anwil Włocławek. Są z nami przedstawiciele drużyny Miasto Szkła Krosno, pan trener Michał Baran oraz reprezentujący zespół Chris Czarapowicz. Tradycyjnie kilka słów bezpośrednio po meczu pan trener.
Dobry wieczór. Co mogę powiedzieć? Na pewno pierwsze dwie kwarty to bardzo słaba nasza postawa zarówno w ataku, jak i w obronie.
What can I say? The first two quarters were weak, both on defense and on offense.
Pierwszy raz, od kiedy pamiętam, zdarzyło nam się rzucić 16 punktów do przerwy, co wcale nie wynikało z nadzwyczajnej obrony Anwilu.
Firstly, we scored only 16 points until half at halftime. It wasn't about the pressure, Anwil's pressure.
Po prostu nie byliśmy mentalnie przygotowani do tego pojedynku.
We weren't mentally prepared for that. We weren't mentally prepared for this game.
Myślę, że zostawiliśmy ambicje i głowy w autokarze i na pewno niektórzy zawodnicy myślami byli już w domu, więc ciężko wyobrazić sobie walkę
I think we lost some ambitions in the car, in the bus. Some of us at home already, so it's hard to imagine fight against that kind of team like Anwil.
na normalnym poziomie z taką drużyną jak Anwil Włocławek. Krótko mówiąc, jak widać, nie jesteśmy jeszcze na tym poziomie przysłowiowych jaj.
At this time, we're not yet to fight against that kind of teams.
Tego nam dzisiaj zabrakło i tutaj do tego trzeba się przyznać. Druga połowa to trochę lepsza nasza gra, oczywiście po części wynikająca z
It happens. Second half is a little bit better game from us.
rotacji pełnym składem Igora Milicicza, stąd udało się uniknąć wysokiej porażki.
Of course, it's about the full rotation in Anwil's squad.
Na pewno rozpoczęliśmy ten mecz bardzo nerwowo.
We began very nervous
Niedolot Szymka Rducha, strata Darka Wyki i niecelny rzut Karima Maddoxa już pokazywały, że powoli zamykamy się ofensywnie.
from us. That showed already offensively not we didn't yet
Cała ofensywa w późniejszych etapach tych dwóch pierwszych kwart dosłownie legła w gruzach i nie mogliśmy skonstruować pojedynczych akcji w ofensywie, co trochę dziwi po naprawdę przyzwoitej postawie w meczu z Treflem.
stay close. Defensively, we couldn't even individually on offense. That's strange because last game was very good against Trefl Sopot.
Szkoda, bo wiadomo, można przegrać mecz nawet 20 punktami, prezentując się ciut lepiej niż w dniu dzisiejszym.
It's a pity because we can even lose by 20 points, but still to show better, especially tonight.
Natomiast na sam koniec chciałbym pogratulować i podziękować zawodnikom za zajęcie czwartego miejsca w Pucharze Polski.
But I'd like to congratulate my player because this is still very huge success for them.
Wciąż to jest duży sukces i między innymi dlatego, że ten sukces osiągnęli, nie będę wyciągał konsekwencji po tak słabej postawie, a takie konsekwencje powinny być oczywiście wyciągnięte.
Thank you very much for and because that because of that.
Dziękuję.
Dziękujemy trenerowi. Czy są jakieś pytania do pana trenera?
Panie trenerze, mimo tego, co pan powiedział, że pierwsze dwie kwarty były złe w waszym wykonaniu, to w pewnym momencie w drugiej części spotkania doszło do takiej sytuacji, gdzie byliście zbliżyliście na 7 punktów.
When you said that the first two quarters were bad, but the second half still somehow you got to the game by 7 points.
Czy uwierzył pan, że to może wtedy zmienić mogło się losy spotkania?
What do you think you
Niespecjalnie, niespecjalnie. Jest to drużyną na takim poziomie, mowa tutaj o Anwilu Włocławek, że takiej przewagi siedmiopunktowej nie roztrwonią.
that kind of level? Talking about Anwil, even these 7 points is still controllable game.
Co prawda była sytuacja po aucie z linii końcowej, kiedy press break rozgrywany był między dwoma wysokimi graczami, czyli do piłki uwalniał się gracz z pozycji numer 4 i 5, Leończyk i Sobin.
And there was a situation after one out.
Wtedy mogliśmy spokojnie sfaulować i postawić na kreskę Sobina, który wiadomo, jaką ma skuteczność rzutów wolnych.
He's talking about the situation where we should foul, but we didn't.
Wtedy byłaby okazja zmniejszyć to prowadzenie Anwilu do 5 punktów i ta różnica już dawałaby jakieś światełko w tunelu.
There would have been a chance if they didn't score the free throws to
Natomiast bądźmy uczciwi, bądźmy szczerzy, nie zasłużyliśmy na wygranie tego meczu.
the players. But to be honest, we didn't deserve to win the game as a whole all over these last two quarters.
Anwil był drużyną znacznie lepszą i to im należą się gratulacje za awans do finału. Dziękuję.
So congratulations.
Dziękujemy panu trenerowi. W tej chwili czas na Chrisa Czerapowicza. Kilka słów bezpośrednio po meczu.
Just my take on the game. I think Coach said most of it, but obviously scoring 6 points in the first quarter and <laughs> 10 points in the second and having 16 points in the first half is going to lower players' confidence. And as a team, I think we didn't have anyone that took charge and stepped up and just got us a couple baskets. And if the ball goes through the net, everyone's going to see that and build confidence off of that. So I think we just needed someone to step up, and no one did. And it was way too late when we took charge in the fourth quarter. We even got back into it a little bit, but if we would have played that way early on, it would have been a game. And I don't know what it was. We just came out with the wrong attitude. We weren't aggressive, and because we didn't play bad defense. It was just our offense was really bad. So that's what it was.
Generalnie trener już wszystko powiedział, natomiast powtórzę jeszcze raz, jeżeli zdobywa się 6 punktów w pierwszej kwarcie, 10 punktów w drugiej, 16 punktów w całej połowie, to nie można myśleć o zwycięstwie. Ponadto, jeśli chodzi o nasze nastawienie, no nie mieliśmy odpowiedniego nastawienia, te zdobycze punktowe w pierwszej połowie spowodowały, że nie czuliśmy się pewnie. Nie czuliśmy się pewnie, jeśli chodzi o wejście w ten mecz. Nikt nie był w stanie wziąć odpowiedzialności na siebie. Co prawda w drugiej połowie byliśmy w stanie nawiązać rywalizację, ale było to za mało, żeby wygrać z Anwilem.
Czy są jakieś pytania? Proszę bardzo.
Czy to był ostatni mecz twój w barwach Miasta Szkła i czy prawdą jest informacja, że już miałeś zabukowany bilet do Hiszpanii i że po dzisiejszym meczu tam się udasz?
Chris, is it true that was your last game for Miasto Szkła Krosno? And also, is it true that you already had the plane ticket booked before the game?
I had a plane ticket booked, but it wasn't until after the cup. I was going to stay here and make sure that we finished it strong. And my mind was completely on this game and winning and trying to make it to the cup finals and just with the team and doing well here. So not thinking about Spain.
Potwierdzam, miałem bilet zabukowany, natomiast dopiero na czas po całym turnieju. Także byłem kompletnie skoncentrowany na wyniku tutaj i dopiero później możemy rozmawiać o moim wyjeździe do Hiszpanii. Czy jeszcze jakieś pytania? Proszę bardzo.
Olga Przybyłowicz, Papie, do pana trenera, nie o tym dzisiejszym meczu, no tylko w kwestii tego, że państwo się żegnają z Szalakowiczem, jak bardzo zmienia pana taktykę i czy będą państwo szukali zawodników na jego pozycję albo też no na jakąś inną jeszcze do momentu okienka transferowego?
The situation is maybe say goodbye to the key players like you and what's going to be the reaction about the tactics? Are you looking for the other players?
Oczywiście, że zmienia i to diametralnie.
Of course, we changed our situation.
Wokół tego zawodnika budowaliśmy cały system, szczególnie ataku.
We are building around this player tactical and offense, especially defensively, we stay we are.
Oczywiście system obrony pozostanie bez zmian, natomiast drużyna to żywy organizm. Jeżeli zabierze mu się serce, to czasami ten organizm po prostu umiera.
Still, the team is life.
Myślę, że nie będziemy do tego chcieli dopuścić.
But take the key players from the
Już jesteśmy w trakcie poszukiwań zastępcy za Chrisa.
we have a problem, but still we are looking carefully for
Wiadomo, będzie to bardzo ciężkie, natomiast jeżeli się uda wypełnić tą dziurę przynajmniej w 50, może 70%, będzie to na pewno dobrze wykonana praca.
help us abroad. Even if this 60, 70% success good as we're satisfied.
No i tutaj w zależności, jaki to będzie zawodnik i czy w ogóle będzie, a mam taką nadzieję, będziemy zastanawiać się, jak to wszystko poukładać.
But still, if there is any, I hope so, then we can say something more about it.
Natomiast wiadomo, poznać cały system, poznać drużynę, zgrać się, jest to na tym etapie sezonu bardzo ciężkie.
Still, this player must know the team, must know our systems, offense and defense systems.
Pamiętajmy, że 2 miesiące mamy do końca sezonu, a zapoznanie się z systemem gry w ataku i w obronie dla nowego zawodnika to minimum 3-4 tygodnie.
And we have only 2 months until the end of the season. This is a question mark for us.
Dziękuję.
To czy ja mogę tylko doprecyzować, bo Chris był bardzo uniwersalnym graczem, tak? Mógł grać na pozycjach 2 do 4, więc tego zawodnika, jego następcę, którego Państwo szukają, czy skupiają się Państwo na jakiejś konkretnej pozycji, czy bardziej teraz
Chris was a very flexible player, 3-4. Are we looking for that kind of player or not?
Oczywiście
będzie pasowało dwójka panu, Czy czwórka? Dziękuję.
Przepraszam, że przerwałem. Oczywiście, że tak, szukamy klasycznej trójki.
We need shooting guard, classic three.
Chris w moim zespole dopiero pierwszy raz na pozycji numer 4 zagrał w Pucharze Polski. Inne występy na pozycji numer 4 były to występy jednostkowe, może w całym sezonie zagrał na tej pozycji 2 minuty, także to akurat, że jest zawodnikiem uniwersalnym, nie ma jakiegoś większego znaczenia.
In my team, played for the first time on the four position, during that cup in this cup before 3 or 4, 2 or 3 positions. So we're looking for
Oczywiście pomagał nie tylko w ataku czy w obronie, ale również na desce, więc te zbiórki średnio 7-8 na mecz również
Of course, I was talking about you, he helped offensive and defensively. So yeah, average rebounds per game.
będą bardzo ważnym elementem, żeby mieć takiego zawodnika, który też tutaj pomoże.
We're gonna need it. We're gonna need a player who is able to give us that strength on both on offense and defense.
Natomiast życie idzie dalej, nie mam co płakać nad rozlanym mlekiem, jesteśmy dużymi ludźmi, to jest biznes, idziemy do przodu, będziemy ciężko pracować i spróbować to wszystko na tyle dobrze poukładać, żeby powalczyć o te upragnione play-offy, ponieważ ta drużyna i ci chłopcy zwyczajnie w tym sezonie na to zasługują.
But still, life goes on. We're looking forward. We're gonna work hard. Still, playoffs is our key goal for this season.
Dziękuję.
Szanowni Państwo, dziękujemy. Dziękujemy przedstawicielom miasta Szkła Krosno. Serdecznie dziękujemy panowie. Do zobaczenia w sezonie.
Dziękuję bardzo.
Thank you.